Dyżurny lęborskiej komendy kilka minut po godzinie 12 otrzymał zgłoszenie na numer alarmowy, w którym poinformowała go osoba, kobieta, że jej syn prawdopodobnie pod wpływem dopalaczy ma duży nóż kuchenny i chce ich wszystkich pozabijać, jak również odebrać sobie życie. Natychmiast na miejsce pojechali policjanci, wyprowadzili z mieszkania tą właśnie kobietę. W mieszkaniu został sam 20-letni mężczyzna, faktycznie z dużym 30-centymetrowym nożem. Policjanci wezwali posiłki. Na miejsce dojechała również straż pożarna, która rozłożyła skokochron. W tym czasie jeden z policjantów już prowadził rozmowy z mężczyzną, nawiązał z nim kontakt, doprowadziło to do zejścia mężczyzny z okna, gdyż wcześniej stał na oknie, wymachując nożem, chciał skoczyć z drugiego piętra, wysokość około 6 metrów. W tym czasie, kiedy strażacy rozkładali skokochron, a ten właśnie policjant rozmawiał z desperatem, dojechali policyjni negocjatorzy, którzy przejęli rozmowę i po godzinie negocjacji mężczyzna dobrowolnie, bez użycia siły, odrzucił nóż i zgodził się zejść do karetki. Następnie został przewieziony do szpitala na obserwację psychiatryczną. Z pewnością w szpitalu będzie badana krew na zawartość środków odurzających. Tylko tutaj mamy wskazanie, że prawdopodobnie zażył on dopalacze. Zresztą sam mówił policjantom, że zażywa, że właśnie pod ich wpływem może się znajdować, ale to wykażą badania. No jest to niestety po raz kolejny ofiara w Lęborku, ofiara dopalaczy, która w ten sposób irracjonalnie zachowywała się. Mężczyzna ten, stojąc na oknie na wysokości prawie 6 metrów, trzymał się tylko jedną ręką, wymachiwał nożem, mógł się w każdej chwili pośliznąć. Nawet jeżeli by nie skoczył, to mogło skończyć się to tragedią. Na szczęście dzięki właśnie rozmowie z negocjatorami, którzy sprowadzili go do środka, do mieszkania, poddał się, zdecydował, że jednak zrobił źle i oddał się w ręce policji i karetki.